Siema. To już chyba dzień 12 i minęło trochę czasu, ale dzisiejszy dzień jest takim podsumowaniem, że tak powiem, opierdalania się. Totalnie przyszedłem ze szkoły i zamiast robić coś pożytecznego, coś co ja mam zaplanowane, bo niby to w planie był problem, to po prostu zacząłem grać i tak z godziny 15:30 jest godzina 19. 3,5 godziny minęły i po prostu czasu już nie ma. Wkurzyć się idzie strasznie, że bycie tak zdyscyplinowanym to jest coś takiego nienaturalnego dla mnie, nie? I tak się zastanawiałem, bo z tych książek, które czytałem i z tej wiedzy, którą, że tak powiem, posiadłem, wszystko wynika, że zawsze problem jest we mnie i w dyscyplinie. I co tutaj mogę powiedzieć na ten temat? Na pewno muszę pójść na drugą stronę ulicy. I tak. Ja się w ogóle nie czuję, jakbym żył. Po prostu nie czuję tego. I nie wiem, co mnie ogranicza. Możliwe, że czy to przez moją szkołę, przez moją klasę, przez to, że się porównuję w ogóle do tych ludzi, przez to, że się porównuję do wszystkich innych poza kurwa sobą. Może to przez to, że w ogóle nie widzę progresu, przez to, że nie zapisuję tego progresu. Minął tydzień, ale dalej ja zrobiłem więcej niż przez ostatni miesiąc, ale i tak tego nawet nie dostrzegam, a teraz mam szczerze takiego doła, że się nic nie chce. I ja po prostu nie mam wyboru, okej?
Bo ja wybieram albo życie, albo powolną śmierć i udawanie życia. A tak naprawdę to jest tylko przeżycie i powolna stagnacja. Tutaj siedzi Menel, patrzę mu w oczy i on po prostu chce przeżyć. Oczywiście ma tam swoje nawyki, swoją psychikę, która się kształtuje, ukształtowała swoje przeżycie, ale ja nie chcę być taki. Jakby mam ambicje być jakimś większym. Wymagam od siebie dużo, bardzo dużo, ale ja tego nie robię. Ja mam świetne wymówki, żeby rano wstać o 6. Okej, wstanę o tej 6, bo budzik mam. Ale żeby się ruszyć z łóżka, to już się kurwa nie rusza, nie? Mnie tak to wkurwia, bo świat się nie ogranicza do tej mojej zajebanej nory, zwanej karbiem. Tylko świat jest ogromny. I może to nie jest zajebana nora, bo w sumie fajnie tutaj jest. To też jest mój błąd myślenia, bo naprawdę nie chcę tu być. Tak naprawdę chcę być gdzieś w pięknym miejscu, mieć zdrowe nawyki, dbać o siebie, dbać o moich bliskich, mieć kobietę, z którą mogę coś robić, mogę spędzić czas. A tak to wiesz, siedzisz, walisz konia, potem masz doła, potem grasz w jakieś gówno i robisz to tak kilka razy, aż cały dzień mija, a potem masz świetną wymówkę, żeby iść spać, co? I to jestem ja versus ja. Nikogo nie ma w tym innym równaniu. Ja powiedziałem sobie, że się do czegoś zobowiązuję i się do tego zobowiązałem. Dlatego dalej to nagrywam. Ale sukces nie jest procesem emocjonalnym, jest to proces stricte logiczny. I ja niestety podchodzę do niego emocjonalnie. Bo tak de facto to tylko i wyłącznie liczy się to, co ja zrobiłem dzisiaj.
To białko się ścięło i potem
No i okej, dużo zrobiłem pozytywnych rzeczy. Pewnych rzeczy nie zrobiłem, ale i tak jestem do przodu względem siebie wczoraj, pod jakimś tam względem, bo dalej w tym jestem. Ja w ogóle tego nie doceniam. W ogóle. I wiecie, no, Mogę lecieć w chuja samym ze sobą, że przecież jestem osobą młodą, że przecież to, przecież tamto, ale prawda jest taka, że to jest tylko i wyłącznie lecenie w chuja, a większość ludzi ma wymówki, że zrobi to za miesiąc, za tydzień, za rok, a koniec końców nikt nic nie robi. Nikt. Nikt, a ja wiem, jak co zrobić, jak robić. I po prostu trzeba robić. Nie ma innej opcji. Świat jest albo taki, jaki ty go tworzysz, albo taki, jakim go zastajesz i jak na niego reagujesz. I nie ma totalnie nic pomiędzy. Albo tworzysz, albo jesteś narzędziem do tworzenia czegoś innego, niekoniecznie twojego. I nie ma wyboru. Ty albo będziesz zdyscyplinowany i będziesz wtłaczał sobie w głowę i będziesz sam się napędzał, programował tak, żeby osiągnąć, bo tu nie chodzi już, wiesz, tu już nie chodzi po prostu, żeby mieć kasę. Tu chodzi o taki poziom obsesji, że ty chcesz budować imperium, a ta kasa to jest drugorzędna. Tu chodzi o taki poziom obsesji co do tych intencji, że ty po prostu wstajesz i żyjesz dla nich. Ty po prostu dla nich żyjesz. I problemem we mnie największym jest to, że ja mam to, udaję sam przed sobą, że mnie to interesuje. I ja jestem dobry w tym udawaniu i tak naprawdę to ja nie wiem, czego ja chcę. Bo z jednej strony, patrząc na ten sens życia i tak dalej, że żyjesz tylko raz, to z tego powinno wychodzić to, że powinienem żyć tak, żeby na koniec tego życia mieć jak najmniejszy bagaż żalu, nie? Ale zaś przecież to jest tylko wszystko w mojej głowie, nie? I to jest taki dysonans, bo z jednej strony powinienem tak żyć i to by mnie gdzieś doprowadziło w życiu, przez co miałbym się lepiej. Mógłbym, nawet nie chodzi o to, że pracować, tylko tworzyć i czerpać przyjemność z tworzenia. Albo bym narzekał, miał wymówki. Ja sam po sobie zauważyłem, jak parę miesięcy temu byłem osobą, która po prostu robi <laughs> i tworzy. Jak ja zacząłem mieć wymówki i pieprzyć po prostu, tak pieprzyć jak ci wszyscy ludzie. Wiecie, że to, że tamto, że trzeba odpocząć.
I tu nawet nie chodzi, wiecie, o to, czy coś trzeba, czy nie trzeba, tylko tu chodzi o to, że my albo czegoś chcemy, albo czegoś nie chcemy. A jak nie chcemy, to nie pierdolmy, że chcemy. Ja nie wiem, czy ja mówię to teraz po to, żeby siebie zmotywować, czy was zmotywować już, ale chcę to osiągnąć. I nie powinienem siebie ograniczać. Powinienem naprawdę albo atak, albo mam doła i wracam z powrotem do ataku po jakimś czasie. I teraz mam doła, ale mi to przejdzie. Jutro też jest nowy dzień i jutro też mogę zaatakować to życie. I nawet teraz mogę wrócić do domu i zrobić rzeczy, które są po prostu ważne i tak wygrać ten dzień, bo może do tego momentu go przegrałem, ale odkąd zaczynam wygrywać, to i tak się czuję, jakbym wygrywał. Wiecie, o co chodzi? Że to chodzi, żeby to wykorzystać na maksa i kurwa, każdy ma te 24 godziny. Ja naprawdę nie wiem czemu, ale ja ciągle w swojej głowie pamiętam, że ja po prostu udawałem i słuchałem tych ludzi i po prostu robiłem swoje, cały czas robiłem swoje i w ogóle na nikogo nie patrzyłem. Chcę mieć dziewczyny, chcę mieć system, chcę mieć to, tamto, tamto, biznes. Miałem, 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 kurwa, mam do teraz, ale nic z tego nie wykorzystuję. Teoretycznie przesuwam się na tej linii czasu, ale ja tego nie widzę. Ja tego po prostu nie widzę, to ja sam siebie ograniczam. I to jest najbardziej przykre, bo nawet nie chodzi o samo uwielbienie sukcesu czy coś, tylko tu chodzi po prostu o to, że
No takiego nie mogła zagrać, nie? I siedzieć sobie kurwa w pozycji L4.
to trzeba widzieć i nie ma innej po prostu opcji.
Do 50 ileś tam ileś tam lat.
I być zafiksowanym na tyle, żeby serio to robić, bo szczerze, nieważne co czujesz, pokaż po prostu mi wyniki. Nieważne co robisz, pokaż mi wyniki, bo to się totalnie nie liczy. Czy kogoś to obchodzi? Nikogo, <laughs> nikogo to nie obchodzi. Ty też nikogo nie obchodzisz. I ja sam siebie też nikogo nie obchodzę, dlatego ja muszę robić rzeczy dla siebie. Po prostu muszę robić rzeczy dla siebie. I ja to robię dla siebie i robię to dla bliskich i dla budowania imperium, dla bycia żywym po prostu. I tyle, i nie ma innej opcji. Więc wróć do domu i po prostu zacznij kurwa robić.